Kiedy myślę pozytywny wpływ, to od razu na myśl przychodzi mi też Michał Pilch. Niesamowita osobowość, niesamowicie pozytywny człowiek.
I człowiek, który swoją energię, jak sam twierdzi, czerpie z, z innych osób.
Tak, on bardzo docenia siłę w biznesie również, płynącą z relacji między ludźmi. Posłuchajmy go.
Zapraszamy.
Więc myślą przewodnią jest ogólnie positive impact i na tym chyba byśmy się skupili, a, a najbardziej pozytywnym impaktem no to jest moje otoczenie. Rodzina, osoby, biznesy, z którymi zaczęliśmy tutaj współpracować. Moja historia się ogólnie zaczęła od dwunastego roku życia, taka komercyjna, gdzie grając w gry, jeden z administratorów właśnie kafejki internetowej zaproponował mi dziesięć godzin darmowych, które mogłem wykorzystać właśnie na programowanie, jak i też nagranie. Więc stwierdziłem, no spróbujmy na programowaniu. No i tak w sumie moja historia się zaczęła od osoby, która zainteresowała się młodym człowiekiem i wyra- skutek tego, tego zainteresowania spowodował, że moja cała kariera poszła właśnie w budowanie różnych technologii, aplikacji, systemów informatycznych, dużych systemów baz danych. I kiedy miałem dwanaście lat, miałem taką szansę przez jednego fajnego znajomego. Po czym jak wyjechałem z rodzicami do Anglii, mieliśmy kolejną szansę wybrać kierunek, w którym chcemy iść, to była informatyka albo kucharstwo. Wybraliśmy informatykę. Osoby, z którymi się spotkałem, też gigantycznie pomogły mi wybrać kolejne elementy kariery, w którym, w którym, w którym chciałbym uczestniczyć. I za każdym razem wszystkie te moje największe zmiany biznesowe, można teraz powiedzieć, że zawsze ten impact był najczęściej od ludzi, którzy mnie otaczają, którzy chcą mojego szczęścia. I nawet tutaj po powrocie do Polski, chyba tam z pięć lat teraz, um, osoby, które spotkałem na drodze, dawały tylko pomocną dłoń i kierowały mnie w odpowiednich kierunkach, żeby się spotkać z odpowiednimi osobami, żeby porozmawiać, a nie wiem, zrób jakąś prezentację, wyjdź na scenę. Okej, to było poza moją jakąś strefą komfortu na co dzień, ale warto właśnie stawiać sobie jakieś nowe, nowe challenge, z którymi musimy się zmierzyć, uderzać w jakieś nowe tematy. I myślę, że osoby zawsze, które otaczają nas, mają największy impact i nieważne, czy to są biznesowe, czy, czy, czy rodzinne. Teraz tak, kontynuując moją też historię, myślę, że warto właśnie wspomnieć, że teraz prowadzimy spółkę ochrony danych osobowych, gdzie zwykły konsument jest w stanie zobaczyć, które firmy przetwarzają jego dane, na jakiej podstawie, od kiedy do kiedy te zgody są.
I to właśnie też wynikło z mojego doświadczenia marketingowego, taka aplikacja, bo wiedzieliśmy, budując takie systemy bazowe do wysyłania maili, telekomunikacji, wiedzieliśmy się, co dzieje się z tymi danymi i w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego jakiś kolejny pomysł się narodził, że jednak ludzie nie chcą tyle telefonów otrzymywać, a w szczególności nie wiedzą, co się z tymi danymi dzieje. Więc tak też postanowiliśmy troszeczkę zmienić świat, co też zostało zauważone przez wiele biznesów, jak tutaj um, oczywiście Lubelski Klub Biznesu, um, co też muszę podziękować Agnieszce za, za cały support i możliwości, które też przyszły. Ale też zostaliśmy dostrzegnięci przez największy bank w centralnej Europie, to jest bank P K O B P, zainwestowali w nas w tamtym roku, czyli jesteśmy w grupie kapitałowej, z czego też się niezmiernie cieszymy. No i teraz kontynuujemy cały czas swoją, um, swoją drogę i w tym kierunku, który chcemy. I dlaczego, dlaczego wybraliśmy też ochronę danych, czy to dla przedsiębiorstw, czy to dla konsumentów, bo jednak osoby, po pierwsze warto, w szczególności teraz ze zmianami RODO, które weszły do, do, do rynku, warto, żeby konsumenci wiedzieli, co się z tymi danymi wydarzyło, czy gdzie się podziewają i kto też przetwarza te dane. Ale tak samo firmy, żeby, nie wiem, jeżeli mają jakiegoś nieuczciwego pracownika, żeby te wykrycia nadużyć, czy kradzieży, czy wycieków z, z tej firmy jednak ochronić przed, przed takim impaktem. No i teraz tak, dla młodych ludzi zakładanie biznesów to nie jest aż taka łatwa rzecz, ale właśnie warto podjąć te rękawice, warto, warto stworzyć sobie jakiś rynek, w szczególności, że technologie, które teraz wchodzą, które dają możliwości stworzenia aplikacji, jakiekolwiek nam się zamarzy, może spowodować, że to my jesteśmy tym kolejnym pomysłodawcą, jesteśmy kolejnym tym przedsiębiorcą, który, który wprowadzi niesamowite rozwiązania, czy to dla osób niepełnosprawnych, czy właśnie dla, dla zwykłych konsumentów, czy dla firm. Coś, co będzie fizycznie używane um, na polskim rynku, czy też zagranicznym rynku. Um, I myślę, że warto próbować i się nie bać też spaść. My jako biznes spadliśmy <laughs> wiele razy, naprawdę wiele razy, ale ludzie, którzy nas właśnie znowu otaczali, powodowali ten pozytywny impact za każdym razem, że okej, nie poddawaj się, leć dalej, próbuj dalej. I za każdym razem gdzieś um, tą znajdowaliśmy drogę. I warto właśnie iść w tym kierunku, że otaczają nas ludzie, I starajmy się otaczać ludźmi, którzy zasługują na to i oni na pewno pomogą nam nawet w najgorszych sytuacjach. Pandemia sama w sobie zmieniła na pewno rynek. Na pewno poszedł rynek w, w tematyce technologii, rozwijania właśnie biznesów pod względem technologicznym, jak się komunikujemy, się dosyć mocno zmieniło ostatnim czasem, w szczególności w Polsce. Jednak wykorzystujemy bardziej te technologie typu Zoom, czy Skype'y, czy Click Meetingi do prowadzenia konwersacji czy, czy, czy spotkań. To na pewno wszystkie te zmiany pandemiczne dają też fajne możliwości wprowadzenia różnych nowych rozwiązań dla, dla małych czy też średnich biznesów. Duże komercyjne, jak, jak na przykład banki, one zazwyczaj mają jakieś tam swój zespoły pro-, projektowy, gdzie zawsze jakieś tam nowe technologie próbują wdrożyć, ale małe i średnie firmy jednak nie posiadają jakiegoś oddzielnego swojego działu do stworzenia czy to właśnie strony internetowej, czy, czy wprowadzenia rozwiązań zarządzania magazynami, bo jednak dosyć dużo technologii zostało, nie wiem, stworzone pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat temu i gdzieś tam też próbują aktualizować sobie na bieżąco. I teraz tak, czy pandemia ma duży skutek biznesowy na stan dzisiejszy? Na sto procent tak. Um, czy daje też dużo fajne możliwości dla biznesów i rozwoju w, w internecie właśnie online'owe? Gigantyczne. E, przykład e-obuwie i, i spółki C C C. Um, C C C był ogólnie gigantem na, na podstawie sprzedaży takiej detalicznej w sklepach, ale zakupiło niedawno e-obuwie i tak naprawdę teraz C C C zastanawia się, czy całkowicie nie zrezygnować ze stacjonarnych sklepów i przejść w sprzedaż online, gdzie po pierwsze są koszty o wiele mniejsze, bo nie ma utrzymywania gigantycznych, gigantycznych sklepów. Zwroty są o wiele szybciej, to wszystko przebiega. No i tak naprawdę zamówienie, które człowiek składa, może od razu wyjść przy, przy zakupie. Przykładem takim kolejnym z, z dużych sklepów, no to jest Amazon. Gigant, gigant rynkowy, który zaczął od sprzedawania książek, weszedł w strefę e-biznesu i zrobił się jeden z najwłaśnie największych spółek w biznesie. Więc takiego typu zmiany przejścia sprzedaży ze stacjonarnej czy usług prowadzonych stacjonarnie można też przemienić na bardzo pozytywny, na bardzo pozytywny biznes w internecie. To, co robimy na co dzień, czy to robimy szkolenia, czy to robimy właśnie aplikacje, strony internetowe, Zawsze możemy to przekuć w strefę online i tam też to prowadzić. I teraz tak, to jest właśnie ta, ta piękność współgrania tych młodych ludzi i, i starszych też biznesów, gdzie starsze biznesy nie są obeznane z technologią, nie, nie są tak fluent, nie, nie, nie wchodzi to tak, tak szybko i też nie są na tyle odważni, że takie wprowadzić technologię od razu. Ale jeżeli właśnie młoda osoba, która ma jakieś fajne rozwiązanie dla danej firmy, a będzie, zaproponuje im, słuchajcie, nie wiem, prowadziliście szkolenia do tej pory, nie, nie wiem, szkolenia B H P lokalnie, teraz są utrudnione takie szkolenia, to można w tym momencie zrobić szkolenie online, tak? Um, I zrobić albo narzędzia swo-, swo-, swoje, albo znaleźć narzędzie i zrobić z tego samą usługę, czyli cały zestaw usług, które, które są dostępne na rynku, bo nie wszystko trzeba zawsze tworzyć od nowa, czyli jak tworzymy samochód, to nie robimy koła od nowa, ale wykorzystujemy narzędzia, które są dostępne, tworzymy z tego jakiś produkt czy usługę i możemy to odsprzedawać dalej. Ta, to są fajne rzeczy, które normalny, nie wiem, biznes, który na, na co dzień nie, nie funkcjonuje w internecie, czy nie jest obeznany w, w, te, w technologiach, on sobie sam tego nie zrobi. Ale jeżeli znajdziemy sobie tą niszę, jak tutaj powiedziałem, ze szkoleniami B H P, stworzymy im konkretne rozwiązanie na te skutki uboczne, które teraz są, które są teraz na rynku przez pandemię, jesteśmy w stanie zaproponować im tą wartość dodaną, czyli że oni mogą nadal kontynuować swój biznes, a ty zdobyłeś w tym momencie klienta jako, jako przedsiębiorca. I teraz tak, no, z takich fajnych rzeczy, gdzie ja prowadzę swój biznes już któryś rok z rzędu, to jest uczymy się naprawdę gigantycznych nowych rzeczy. Spotykamy się z rzeczami, które nie śniło nam się trzy lata temu, że będziemy mieli styczność. Nie wiedzieli, zakładając biznes, nie wiedziałem, że będę uczestniczył w korporacji tak, tak jak bank. To przyszło, tego nie planowałem, to przyszło samo i też musiałem się zmierzyć z tym, nauczyć też jak zachowywać. Więc jak zrobimy ten pierwszy krok, czyli postanowimy, ok, chcemy zrobić aplikację, czy chcemy rozpocząć biznes w internecie, czy otworzyć jakąś usługę, to jest dopiero początek drogi.
Nigdy tak naprawdę nie wiadomo, co czeka nas na końcu tej drogi, ale często, gęsto, jeżeli mocno, mocno wierzymy w to, co, w to, co, w to, co robimy i mamy gigantyczny, gigantyczny zestaw ludzi wokół siebie, którzy też pomogą tobie rozwiązywać twoje problemy, um, czy też dawać ci jakieś fajne sugestie, jak sobie z tymi problemami poradzić. Um, to tworzy sukces. Um, właśnie biznes to nie jest tylko, że wymyśliliśmy sobie jakąś fajną aplikację i rozrabiamy na tym, ale to są, to jest rodzina, to jest, to są księgowi, z którymi trzeba dobrze trzymać, <laughs> prawnicy, żeby trzymali wszystko w ryzach. To jest właśnie zespół techniczny. Z każdej z tych osób trzeba zrozumieć, porozmawiać, poczuć. Oni tak samo muszą poczuć twój biznes, poczuć, w którym ty kierunku idziesz. I budując biznes, raczej budujemy taką rodzinę, <laughs> można określić. I myślę, że największy, mówię, można wiele projektów zrobić, można wiele fajnych rzeczy zrobić teraz na rynku jako, jako, jako młodzi przedsiębiorcy. Um, ale chyba jedna z takich najważniejszych rzeczy to mieć wokoło, wokoło siebie ludzi, gdzie ty możesz pozytywnie też ich za, zaimpaktować. Czy, z, czy jest zagrożenie przeniesienia biznesu, że ludzie później będą chcieli wrócić do tego, do tego lokalnie? Myślę, że zagrożenie nie istnieje w takim punkcie, jeżeli mamy lokalny biznes i nadal chcemy go prowadzić. Ludzie oczywiście będą, część ludzi będzie wracać, ale zawsze jest ten procent zwyżkowy, że jednak o wiele więcej osób każdego roku korzysta z zakupów internetowych, coraz bardziej się przekonali do wszystkich transakcji związanych z, bez, z bezpieczeństwem zakupowania czy usług, czy, czy produktów. I teraz tak, jeżeli nawet otworzymy ten biznes internetowy, czy rozszerzymy naszą działalność o ten, o ten zakres w internecie, to tylko sobie robimy tak naprawdę rozszerzenie naszego rynku lokalnego, czyli coś, co robiliśmy lokalnie, czy dostarczaliśmy kwiaty, czy mieliśmy butik, czy sprzedaż okularów, nagle mamy dostęp do nieograniczonego rynku, czy to bardziej właśnie lokalnego, docieramy do, do osób, które są już lokalnie i możemy się jakoś to rozreklamować, ale docieramy do Polski, do całego świata ze, z, z naszym produktem. Każdy ma szansę wtedy u nas zakupić.
Więc czy ryzyko istnieje? Sądzę, że nie. Statystyki mówią, że coraz więcej osób kupuje, korzysta. E-commerce jest, no, cały, każdego roku rośnie, już w szczególności w, w kierunku pandemii. Lokalne biznesy no, przechodzą teraz dosyć ciężki, ciężki okres, ale myślę, że gdzieś to też w krótszym czasie się unormuje, bo jednak my jako osoby, um, um, inaczej jak, jako ludzie zawsze szukamy tej interakcji. Um, ja sam czasami po prostu idę do sklepu sobie kupić jakiś ciuch, przymierzyć go, zobaczyć jak będzie na mnie wyglądał, niż tylko zobaczyć, o, fajny ciuch i sobie kupuję. Um, więc przejście do e-commerce'ów w tym momencie jest tylko takim ekspansją rynku, który dotychczas pozyskaliśmy i daje też szansę możliwości wejścia na nowe rynki. A co najfajniejsze, bawić się w statystyki, analizy. Właśnie w których regionach, nie wiem, coś lepiej się sprzedaje, czy nie wiem, właśnie kurtki puchowe mogą się sprzedawać lepiej w Zakopanem niż w Gdańsku, albo nie wiem, na, w Afryce na ten przykład, tak? Pewne rzeczy domniemamy, że takie są, ale na internecie bardzo fajnie widać sta- statystyki, czyli właśnie wejścia użytkownika, czy to weszedł z Google'a, czy z Facebooka, czy, czy z jakiejś strony internetowej, bo ktoś, nie wiem, napisał na nas artykuł. Można zobaczyć, które właśnie formy reklamy najlepiej działają dla nas, że nie wiem, tysiąc użytkowników weszło, z tych tysiąca użytkowników wizyt na stronie kupiło stówkę, co nie? Czyli sto, sto produktów, jakiejś usługi też. Um, więc daje też możliwość analizy biznesu w czasie rzeczywistym. Pokazuje się artykuł na, na temat nas w jakimś magazynie, widzimy, jaki to ma od razu impact um, pod względem e, sprzedalności e, produktu u nas e, w biznesie czy na stronie internetowej, tak? Um, I na tym właśnie też bazują algorytmy e, behawioralne, e, które mają niechlubną troszeczkę sławę, bo oczywiście skrypty nas śledzą i tak dalej, dajemy tej swojej prywatności, e, ale w zamian za tą e, prywatność e, dobierają też produkty, które my tak naprawdę byśmy chcieli zakupić. Jeżeli, nie wiem, przeglądamy lodówki, to w jakimś okresie czasu to chcemy zakupić tą lodówkę i może reklama, która się wyświetli, będzie miała, nie wiem, jakiś fajniejszy model, w fajniejszej cenie, bardziej atrakcyjnej, tylko nie mieliśmy czasu, żeby przeszukać setki możliwości, które są w internecie. Bo jednak um, też reklamując się w internecie, to trzeba zwrócić uwagę, że tych firm jest naprawdę dużo. Jest dużo com- competition.
firm czy też biznesów, które też się reklamują i zawsze trzeba o, o ciut lepszym być od tej, tej konkurencji, która, która się pojawia na rynku pod wieloma względami, ale to też powoduje, że budujemy lepszego siebie i lepszego, lepszy biznes, tak, że nie stajemy na, na jednym poziomie, mówimy, dobra, to tą usługę sprzedajemy za sto złotych i tutaj już nie musimy nic zrobić. Właśnie to też nas napędza, żeby tworzyć zmiany, bo jeżeli konkurencja nas wyprzedzi o krok, to my musimy zrobić te dwa kroki dalej. I, i tak się ogólnie w, buduje też fajnie biznesy, biznesy w internecie. Więc lepiej spróbować nowych właśnie rzeczy, z którymi, z którymi nie mamy na tyle styczności codziennie, prowadząc lokalne biznesy, ale próbując wejść w, w ten ry-, rynek internetowy, um, uczymy się nowych rzeczy i mamy możliwość też e, robić dużej ekspansji na kolejne rynki, tak jak zrobił Amazon czy też Google.
Słuchając Michała, nasunęła mi się taka myśl, że jesteś wypadkową pięciu osób, z którymi się zadajesz, a jednocześnie budujmy biznes w internecie.
No, można to pogodzić, jak widać, Michał dzięki swojej osobowości pogodził te dwie skrajności, ponieważ internet ogranicza kontakty między ludźmi, a on mówił o tych kontaktach bezpośrednich, o spotkaniach, do których mam nadzieję niedługo wrócimy.